To do roboty. Pierwszą rzecz, którą zrobimy, to odkręcimy sobie sam tor. Nie jest to akurat trudna sprawa. W tym miejscu mamy zamontowany tor przy użyciu trzech śrubek. Odłożymy sobie na bok, żeby nam się nie zgubiły. Dobra, tor mamy wykręcony. Możemy go wyjąć. To, co sobie teraz jeszcze oznaczymy, to oznaczymy sobie, w którym miejscu chcielibyśmy ten tor, do tego toru przymontować sobie przewód i w którym miejscu będziemy wykonywali sobie jakieś otwory tutaj. Jeżeli sam układ ma być zamontowany w tym miejscu, to prawdopodobnie gdzieś w tej odległości będziemy chcieli sobie zamontować przewody. Także ja sobie to oznaczę na razie tutaj w ten sposób. Analogicznie w tym miejscu chciałbym sobie wyciąć te fragmenty toru. Także to sobie właśnie tutaj teraz zrobimy. Wytniemy kawałek podkładu z jednej i z drugiej strony.